Dzień dobry Państwu. Chciałem serdecznie powitać Państwa w skromnych tutaj bydgoskich progach, znamienitych gości, uczestników, sponsorów.
Spotkaliśmy się, żeby przeprowadzić szkolenia całodniowe, gdzie pokazujemy wszystkie nowoczesne techniki leczenia żył wewnątrznaczyniowe, termiczne i nietermiczne, czyli pokazaliśmy techniki laserowe, techniki metodą radiofrekwencji, Flebogrif, Sclerosafe. Robiliśmy zabiegi skleroterapii. To wszystko pod patronatem Polskiego Towarzystwa Flebologicznego.
Głównym celem naszego leczenia niewydolności żylnej jest aspekt zdrowotny, ale musimy jednak pamiętać, że bardzo wiele pacjentek przychodzi do gabinetów flebologicznych ze względów estetycznych. I tutaj ten aspekt jest bardzo istotny i takie przygotowanie pacjenta przed zabiegiem, sam zabieg, dostosowanie metody leczenia do danego pacjenta jest bardzo ważne, jak i również postępowanie pozabiegowe. Fajne były warsztaty z skleroterapii tych pajączków. Ciekawa metoda była pokazana, profesor Urbanek pokazał skleroterapię tych pajączków z zastosowaniem tumescencji i dodatkowo później nakłucie i wypłukanie tych pajączków.
W badaniu doplerowskim nie ma cech tutaj uszkodzeń układu głębokiego, a więc mamy tylko dysfunkcję układu powierzchownego. Jesteśmy teraz w ujściu odpiszczelowo-udowym, który jest szerokie.
Zrobiliśmy z Michałem zabieg wewnątrzżylnej ablacji laserowej tego odcinka żyły odpiszczelowej przedniej dodatkowej, który był prosty. Natomiast na te dopływy zastosowaliśmy tą technikę teta, czyli zrobiliśmy ablację tych dopływów przez te wszystkie sploty żylne i połączyliśmy to z zabiegiem skleroterapii. I dodatkowo nakuliśmy żyłę sromową zewnętrzną, żeby zlikwidować ten punkt wyjścia refluksu łechtaczkowy.
Biorę udział naprawdę w wielkim wydarzeniu. Do tej pory na taką skalę nie mieliśmy okazji skonfrontować naszych własnych doświadczeń związanych z leczeniem pacjentów z niewydolnością żylną. Są tu obecni naprawdę najwybitniejsi specjaliści w kraju. Jest to świetna okazja dla naszych kursantów do skonfrontowania różnych technik, którymi dysponujemy, tak aby od każdego z nas mogli zaczerpnąć to, co według nich dla nich będzie najlepsze.
Można powiedzieć, że mniej więcej 50%, jeżeli dodamy populację męską i żeńską, będzie obciążona niewydolnością układu żylnego.
Dolegliwości od kilku lat w zasadzie, aż przyszedł moment, że noga zaczęła tak boleć, że musiałem się zdecydować na ten zabieg. Bardzo dobrze byłem poinformowany i przed zabiegiem, i myślę, że nadal tak będzie, więc bardzo profesjonalna obsługa. Ludzie nie powinni zwlekać. Ja sam osobiście żałuję, że zwlekałem tyle lat, ponieważ ten żylak miałem stwierdzony już 20 lat temu.
I tyle czasu zwlekałem, co uważam za błąd. Powinien zrobić to dawno.
Nic się nie zmieniło w chirurgii. Chirurgia to jest sprawny umysł, bystre oko, dobra ręka, ale ta ręka musi być jeszcze uzbrojona przez nowoczesne narzędzia. I to wszystko w tym genialnym miejscu, jakbyśmy powiedzieli genius loci, w szpitalu Eskulap jest tu i teraz.
Jesteśmy na bardzo dobrym poziomie, jeśli chodzi o flebologię w Polsce. Myślę, że są tacy, którzy kiedyś, lata temu myśmy się uczyli od nich, a myślę, że teraz są osoby takie, które wyznaczają nawet trendy w postępowaniu. Mamy swoich przedstawicieli we wszystkich towarzystwach.